Mam jeszcze kompakt też na
Zorganizowanie próbnych matur jest, uważam, że jest bardzo dobrym pomysłem, z tego względu, że jeszcze uczniowie będą mieli czas na uzyskanie informacji zwrotnej na, dotyczącej poziomu umiejętności i wiedzy zaprezentowanej na maturze. To będzie czas, kiedy uczniowie wspólnie z nauczycielami będą mogli doskonalić te umiejętności, które wypadną słabiej bądź w sposób niezadowalający uczniów i nauczycieli. Trudno powiedzieć, czy matura jest trudniejsza. Matura obejmuje te treści, które są określone standardami wymagań, a więc dla nas wszystkich i dla uczniów znane.